Musimy inwestować w turystykę, oczywiście nie zapominając o naszych mieszkańcach.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Jarosław Filipek, burmistrz miasta i gminy Ryn. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Panie burmistrzu, spróbujmy tak trochę wybiec w przyszłość, tak jak sugeruje tytuł naszej audycji. Te plany inwestycyjne, bo to jest zawsze taki wymiar najbardziej namacalny, jeśli chodzi o działania w samorządzie. Co już robicie, co kończycie, a co właśnie już planujecie na najbliższy czas?
No tak, robimy trochę rzeczy już żeśmy wykonali, między innymi wodę, kanalizację kończymy, bo nasza gmina jest w 95% zwodociągowana, skanalizowana, ale jednak są jeszcze tam jakieś braki i robimy w Rynie, kończymy inwestycja, najprawdopodobniej w tym miesiącu będzie już do oddania. No i druga taka duża inwestycja, którą kończymy, moim zdaniem duża i potrzebna, to jest oczywiście żłobek. Żłobek, dom malucha, klub malucha, ale to jest bardzo potrzebna inwestycja dla naszych mieszkańców, bo no gdzieś te dzieci trzeba zostawić. No planujemy jeszcze te, które mamy już praktycznie zabezpieczone finansowanie, to amfiteatr nad Jeziorem Ryńskim mamy wybudowany, ale nie jest dokończony, trzeba go zadaszyć, trzeba zrobić siedziska. Musimy rozbudować marinę, bo się okazuje, że nasza marina potrzebuje jeszcze dodatkowych stanowisk, ponieważ zainteresowanie jest bardzo duże, też na to mamy dofinansowanie i też to będziemy najprawdopodobniej robili już w następnym roku. No chcemy rozbudować straż, bo nasza straż pożarna też już wymaga remontu. Zabezpieczyliśmy pieniążki, mamy dofinansowanie i też to zrobimy. No myślę, że taką też ważną inwestycją dla Rynu będzie stacja paliw. No tutaj na wodzie oczywiście, bo na lądzie to my ją mamy, ale na wodzie niestety nie. Jesteśmy po rozmowach, wszystko jest na dobrej drodze, więc mam nadzieję, że powstanie ta stacja paliw, bo okazuje się, że to jest bardzo potrzebna rzecz na naszych jeziorach. Także to są takie najbliższe, najszybsze. Oczywiście drogi to jest ważna sprawa, ale zobaczymy, jak to będzie z dofinansowaniem. Złożyliśmy kilka projektów, więc mam nadzieję, że to się uda.
Ja, panie burmistrzu, z potencjałem turystycznym Rynu nie odważę się dyskutować, ale zastanawiam się, to nadal będzie takie koło zamachowe waszego rozwoju także, jeśli chodzi o samorząd. Turysta dalej jest mile widziany i będzie mile widziany w Rynie?
Ależ oczywiście, no niestety mamy takie położenie, jakie mamy, nie mamy tu jakiegoś wielkiego przemysłu, więc musimy inwestować w turystykę, oczywiście nie zapominając o naszych mieszkańcach, bo mieszkańcy są najważniejsi. Niemniej jednak tak, musimy właśnie wspomagać turystykę, wspomagać naszych lokalnych przedsiębiorców, żeby zechcieli do nich ludzie przyjechać. Między innymi właśnie te inwestycje w amfiteatr, trakt chcemy spacerowy nad Jeziorem Ryńskim przedłużyć. Tak, no musimy niestety, bo mówię, że to nie każdemu się podoba i to jest jednak uciążliwe, no, przyjmowanie takiej ilości turystów, gdzie nasza marina sama przyjmuje około 40 tysięcy turystów w ciągu sezonu, więc to jest jakieś uciążliwe dla naszych mieszkańców. No niemniej jednak jakie my mamy wyjście? Niestety musimy inwestować w tę turystykę, musimy wspomagać naszych mieszkańców i przedsiębiorców.
Duże inwestycje i w ogóle praca samorządowca to jest szereg wyzwań. Pozyskiwanie funduszy dzisiaj to jest to, co jest najtrudniejsze dla was. No i samorządowcy, którzy często goszczą na miejscu, na którym pan teraz siedzi, mówią magiczne dwa słowa: wkład własny.
Tak, tak. No my jesteśmy jeszcze w dosyć dobrej sytuacji, jeżeli chodzi o inwestycje, oczywiście nie mylić z bieżącymi, więc mamy na ten wkład własny, jesteśmy w stanie pokryć te wydatki, inwestycje z wkładem naszym własnym, ale tak, no to jest wyzwanie, bo chociażby teraz inwestycje, które wymieniłem, które mamy zabezpieczenie, wymagają około 20, to znaczy są zabezpieczone na 25 milionów złotych, no i tu potrzebny jest wkład, więc parę milionów złotych musimy zainwestować. No ale nie mamy wyjścia, po prostu musimy inwestować. To się nam wróci w perspektywie dłuższego czasu, ale się wróci. Mamy piękne miasto, będziemy mieli jeszcze piękniejsze, przyjedzie do nas trochę może więcej turystów, mamy hotele, mamy pensjonaty, widzę, w którą stronę to się rozwija wszystko, więc mam nadzieję, że to będzie ta wartość dodana dla naszego miasteczka.
Jaki Ryn chciałby Jarosław Filipek oglądać za lat 5, dajmy na to?
Jak to się mówi, każdy by chciał być piękny, młody i bogaty. No trochę tak, chciałbym to życzyć tym naszym mieszkańcom, żeby byli piękni, młodzi i bogaci, a no przede wszystkim, żeby Ryn nasz się rozwijał, żeby nie dopadła go jakaś stagnacja, żeby można było powiedzieć za parę lat, że pomału jednak sukcesywnie inwestujemy w nasze miasto, w naszą gminę i naszym mieszkańcom żyje się po prostu dobrze i to jest najważniejszy cel. Myślę, że nie możemy zapomnieć o mieszkańcach, bo jednak mieszkańcy są najważniejsi. Turyści przyjadą na tydzień, na dwa, na trzy, a my jesteśmy tu cały czas, więc my musimy dbać przede wszystkim o siebie, robić to przede wszystkim dla siebie, ale oczywiście z myślą również o turystach.
Nie zapominamy, drodzy Państwo, o turystach, o mieszkańcach i życzymy tego ciągłego rozwoju. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na www.kopernik.tv Państwa i moim gościem był Jarosław Filipek, burmistrz miasta i gminy Ryn. Piękne dzięki za rozmowę.
Dziękuję ślicznie, do usłyszenia.